Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Faldi. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak altować, czyli inaczej, jak przeżyć spadając z wysokości. Bez przedłużania przechodzimy do odcinka. A, jeszcze możecie zostawić łapkę w górę i suba, to naprawdę pomaga w dalszym rozwoju kanału. A ja już nie przedłużam i lecimy do pierwszego z trzech sposobów, które dzisiaj wam opiszę. Tak, dokładnie. Także jesteśmy na wysokości już jakiejś, powiedzmy, że na jakiejś górze, albo na drzewkarce na Megadropie, na serwerze i ktoś nas zepchnął. Musimy coś sobie zrobić, znaczy coś zrobić, żeby nie zginąć spadając z wysokości. Potrzebna nam będzie do tego perła, ale nie zrobię tego w sposób taki, że stoję sobie i rzucę, no bo wiadomo, tak działa perła w Minecraft. Tylko zrobię to tak, że już jak lecę, rzucam perłę pod takim mniej więcej kątem i klikam F2, żeby zrobić screena. F2 jeszcze raz, żeby zrobić screena. I jak widzicie, na chwilę dostawałem takiego crasha mini Minecrafta, ale przeżyłem, bo perła normalnie leci szybciej niż nasza postać, ale tylko na początku podczas tego rzucenia. Później już po sekundzie nawet wyprzedzamy tą perłę i tak zawsze szybciej będziemy my na ziemi niż ona. A co za tym idzie, zginiemy, a perła nas nie tepnie, więc nie o to nam chodzi. Chyba mikrofonem niechcący ruszyłem, no ale nieważne. W każdym razie przeżyliśmy. Jak to robimy? Jeszcze raz tłumaczę. Spadamy z wysokości, ktoś nas zrzucił. Rzucamy perłę pod kątem mniej więcej o takim o, żeby nie pod siebie, bo jak rzucimy pod siebie, to wtedy dogonimy tą perłę i tepnie nas w miejsce, w którym jesteśmy, więc nie o to nam chodzi. Tylko właśnie pod mniej więcej takim kątem rzucamy o tam o perłę, tak w ziemię. I robimy 2-3 razy screenshota, w zależności od tego, jak szybko nam się odświeży komputer. I wtedy dostaje Minecraft takiego chwilowego laga, a perła, czas w Minecrafcie leci dalej, tylko nasza postać stoi w miejscu. Drugim sposobem jest użycie odświeżenia chunków, czyli F3 plus T. Oczywiście F3T, po prostu. Najpierw F3 przytrzymujemy, potem T. Jak widzicie, chwilowy crash. O. I przeładowanie chunków oraz tekstur packa. Jak to wykorzystać? W taki sam sposób. Spadamy, rzucamy perłę pod takim samym kątem mniej więcej. F3 plus T. Chwilowy crash. Perła była przed nami, jak widzieliście, tam leciała. No i znowu przeżyliśmy. Drugi wydajny, łatwy sposób. Ten z zrobieniem screenshota może nie jest aż tak wydajny, bo trzeba obczajać, ile razy tego screenshota trzeba zrobić. A tutaj raczej z tym odświeżeniem chunków jest to no, długi czas, taki, no naprawdę wysoko byśmy musieli być, żeby ponownie dogonić tą perłę jakby. Ostatnim sposobem jest trudniejszy sposób i teraz muszę tutaj O, tak, przerzucić sobie w OBS-ie, ponieważ do tego będziemy musieli trochę zręczności naszych palców w myszce, ponieważ spadamy, rzucamy perłę znowu pod tym samym kątem, klikamy E i łapiemy za ten pasek w Minecrafta i przytrzymujemy go, trzymamy go cały czas, wtedy on się tak nam jakby minimalizuje, ale jak widzicie trochę pod dziwnym kątem po prostu bierze nam lewy górny róg. I po tym czasie, jak myślimy, że perła już na pewno upadła na ziemię, puszczamy to i jak widzicie przeżyliśmy, ponieważ w Minecrafcie czas leciał dalej. Możemy sobie powiększyć Minecrafta. Zmienię sobie tutaj ponownie, o. Także to były trzy sposoby. Jak na razie w sumie chyba, tak mi się wydaje, że to były jedyne sposoby, jakie aktualnie są dostępne w Minecrafcie na przeżycie z użyciem pereł na altowanie. Jeżeli wam się spodobało, proszę zostawcie tą łapkę w górę, suba, jeżeli macie jakieś pytania, komentarz, albo jeżeli po prostu wam się spodobał filmik, zostawcie ten komentarz. Ja już nie zajmuję wam czasu. Do następnego odcinka. Siema.